Dzień dobry Państwu, portal Radomsko dwadzieścia cztery, Irek Staszczyk, gospodarz programu. Państwa i moim gościem jest dzisiaj pani Ewa Ziółkowska, dyrektor Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Kamieńsku. Witam serdecznie.
Witam.
Pani dyrektor, Liceum Ogólnokształcące, Technikum, Branżowa Szkoła Pierwszego Stopnia, to wszystkie mm, te stopnie kształcenia w pani placówce, czy, co, czy coś pominąłem?
To są te typy szkół, które funkcjonują, ale oprócz liceum i technikum i branżowej szkoły pierwszego stopnia, szkoła ma również możliwość tutaj kształcenia na kursach zawodowych oraz dla liceum dla dorosłych.
Mhm. No i teraz takie pytanie, nie jest pani pierwszą przedstawicielką dyrekcji w powie-, z powiatu radomszczańskiego, bo nauczyciele zgodnie twierdzą, że nowy rok szkolny to nie będzie łatwym rokiem szkolnym, że mam tu na myśli procedury rekrutacyjne, bo to jest podobno, też tak słyszałem, związki zawodowe, Związek Nauczycielstwa Polskiego się wypowiada, to będzie taki martwy rocznik.
Bardzo trudny rocznik, ponieważ mamy dużo mniej dzieci, tak? Mam na myśli oczywiście uczniów klas ósmych. Ja tutaj pokusiłam się o takie pewne statystyki, ale wyłącznie dotyczące powiatu radomszczańskiego, bo skupiłam się tylko na tym powiecie.
Mhm. Mhm.
I biorąc pod uwagę liczbę uczniów w powiecie radomszczańskim, to mamy pięćset pięćdziesiąt dwie osoby.
Mhm.
Porównując poprzedni rok, to mieliśmy tysiąc trzysta pięćdziesiąt siedem, to mamy o dwieście czterdzieści pięć procent mniej. To jest naprawdę bardzo dużo. I biorąc pod uwagę tylko powiat radomszczański i, i moją szkołę, zauważyłam, że, że moja szkoła jest troszeczkę pomijana w całej tym, tym procesie rekrutacji i tak, takie mam odczucie,
Mhm. Czyli jak mam to rozumieć, że po prostu c-, bardzo mało się mówi o szkole w Kamieńsku, w jaki sposób promuje ją się w powiecie?
tak, tak. Zapomina się, ponieważ mówi się cały czas o radomszczańskich szkołach, a jest jeszcze oczywiście w powiecie szkoła, która jest prowadzona od dwa tysiące siódmego roku przez gminę Kamieńsk.
Mhm.
I ona również znajduje się w powiecie radomszczańskim i też preferuje tutaj duże możliwości dla uczniów, dla rodziców i tutaj dla, dla kadry pedagogicznej.
A z czego to wynika? Z czego to może wynikać? Z tego, że może faktycznie ta szkoła jest tak na obrzeżu powiatu? No bo tak by nie było Kamieńsk, dalej to już Rozprza,
Dalej jest, są jeszcze Gorzkowice, jest Rozprza, Piotrków, tak, tutaj mamy Kleszczów z drugiej strony.
Gorzkowice, no jakby... Tylko mówię, to już w powiecie radomszczańskim jesteście jakby na obrzeżu.
Tak, tak.
To może częściej pukać do starostwa powiatowego, do Wydziału Oświaty i przypominać o sobie.
To znaczy ja bym może sobie życzyła i chciałabym, tak, żeby artykuły, które pojawiają się albo jakieś informacje, które pojawiają się zarówno na portalach społecznościowych czy w mediach, że jeżeli używamy tutaj określeń powiat radomszczański i szkoły radomszczańskie tutaj, znaczy może nie szkoły radomszczańskie, szkoły powiatu, Radom, powiatu radomszczańskiego, żeby w tych szkołach też mówić o gminie Kamieńsk i szkole ponadpodstawowej w Kamieńsku.
Mhm. Powiatu. Mhm.
No to chyba pretensji do portalu Radomsko dwadzieścia cztery pani nie ma, bo często wspominamy, wspominamy na, na portalu o właśnie szkole.
Nie mam. <laughs>
No właśnie, czy teraz w takim razie, biorąc pod uwagę ten trudny rok, który się zbliża, takie widmo zmniejszenia klas będzie w pani szkole? Że nie będzie na przykład danego profilu dwóch klas, tylko jedna, jednej klasy? Jak to będzie wyglądało?
Może być trudno, ponieważ no, zgodnie jest tutaj z tym, co mam na ten moment taką wiedzę, bo jesteśmy po pierwszym etapie rekrutacji, czyli od momentu składania wniosków i uczniowie tutaj klas ósmych wraz z rodzicami przynosili dokumenty, czyli do szkoły pierwszego wyboru e, wnioski, no to mam osiemnaście wniosków.
Mhm. Mhm.
Ale to biorąc pod uwagę całą skalę tutaj naszych wszystkich szkół tutaj w powiecie radomszczańskim, bo oczywiście powiat radomszczański ma jeszcze, szkoły radomszczańskie mają inne gminy, czy na przykład, nie wiem, mogą mieć tutaj powiat częstochowski, tak, mogą mieć bełchatowski, piotrkowski, pajęczański, czyli wiele, wiele więcej możliwości niż szkoła w Kamieńsku, bo szkołę w Kamieńsku na ten moment i do tej pory, mam nadzieję, że to ulegnie zmianie, wybierały zazwyczaj tutaj e, gminy Kamieńsk, tak, w gminie Kamieńsk mamy szkołę podstawową w Kamieńsku, szkołę podstawową w Gorzędowie, w gminie Gomonice mamy szkołę podstawową w Szanowicach czy w Gomonicach.
Mhm. Tak. Mhm. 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 Czyli najbliżej mają do ponadpodstawowej do was.
Do mnie, tak. W związku z tym, jak byśmy policzyli liczbę uczniów, tak, wśród tych gmin najbliżej, które są mojej miejscowości, naszej szkoły, to w ósmych klasach mam pięćdziesiąt cztery osoby.
Tak. Mhm. Mhm.
To jest naprawdę bardzo niedużo. I teraz biorąc pod uwagę te pięćdziesiąt cztery osoby i u mnie z pierwszej preferencji siedemnaście osób, to wydaje mi się, że to jest dobry wynik.
Właśnie, bo to trzeba brać pod uwagę, że, no, że absolwent ósmej klasy szkoły podstawowej z Radomska nie wybierze raczej szkoły ponadpodstawowej w Kamieńsku, tylko ma tutaj ofertę tak samo.
Całą skalę, tak? To są pojedyncze osoby, tak? Pojedyncze osoby, ale się zdarzają.
Też jest czy będzie kształcenie w klasie o profilu wojskowym?
U nas ta klasa nazywa się mundurowa i ona jest łączona policyjno-wojskowa.
No właśnie. Mhm.
I teraz mam bardzo, bardzo dobrą wiadomość, ponieważ w piątek dotarły do mnie informacje, że nasz wniosek o tutaj otworzenie oddziału przygotowania wojskowego został pozytywnie zaopiniowany. Ja nie mogłam wcześniej upubliczniać takiej wiadomości, bo jeszcze nie wiedziałam, tak, czy, czy ta szkoła, moja szkoła, tak, będzie miała taką pozytywną opinię.
Mhm.
Mamy, tak, czyli mamy tutaj zielone światło i taki oddział może powstać.
Czyli rozumiem, że to jest, że to będzie oddział w szkole, klasa to będzie mundurowa przy wsparciu Ministerstwa Obrony Narodowej i ten glejt już jest podpisany, pieniądze z tego tytułu trafią do pani szkoły.
Na ten moment wygląda to tak.
Mhm.
Mamy zgodę na otworzenie oddziału przygotowania wojskowego, żeby on mógł być otworzony, tak, to oczywiście będzie odpowiednia umowa podpisana i muszę mieć przynajmniej piętnastu kadetów.
Mhm. Tak. Mhm.
Żeby taki oddział otworzyć. Dlatego w tym momencie ja będę walczyła i będę tutaj promowała tą szkołę i ten profil wojskowy, bo to będzie klasa tutaj oddział wojskowy pod nazwą Oddział Przygotowania Wojskowego, żeby tą minimalną liczbę osób, piętnastu, tak, zebrać, żebym ja mogła taki oddział otworzyć, a w związku z tym starać się o dotacje celowe.
Mhm. Mhm. Rozumiem. Czyli ja bym proponował jeszcze raz, bo mi się wydaje, że po raz pierwszy tutaj teraz w programie rozmawiając, ta informacja dotrze do mieszkańców powiatu Radomsz, uczniów powiatu radomszczańskiego, a przede wszystkim, że w Kamieńsku taki profil będzie klasy mundurowej, bo podobny jest w Zespole Szkół e, Ochrony Środowiska w Radomsku, który cieszy się dużym powodzeniem.
Tak, zgadza się, że w Kamieńsku jest, będzie. Tak, wiem, tak, że
Tam może być już za dużo kandydatów, dlatego bardzo dobrą propozycją jest teraz Kamieńsk. Będzie taka klasa.
tak, tak jak wspomniałam, jest duże prawdopodobieństwo, że taka zostanie klasa utworzona, pod warunkiem, że będę miała tutaj tą liczbę osób chętnych.
Mhm. Pani dyrektor, bo już niejednokrotnie w rozmowach z dyrektorami podkreślam, że dyrektor to nie tylko dyrektor, ale również menadżer, człowiek, który musi myśleć, w jaki sposób pozyskiwać pieniądze dla szkoły, dla swojej placówki, no bo jeżeli będzie mało uczniów, to będzie mniejsza subwencja oświatowa, prawda, która powinna trafić do waszej szkoły. I tu w tym momencie nie mylę się mówiąc, że jeżeli by powstała ta klasa mundurowa, tak jak mówiliśmy, to trafią pieniądze z Ministerstwa Obrony Narodowej.
Oddział przygotowania. Mhm. Tak, na sto osiemdziesiąt godzin dokładnie, dodatkowo. Ma, jest zwiększona subwencja oświatowa, ponieważ to jest typowa klasa, która jest włączona w ustawę Prawo oświatowe i w ustawę o finansowaniu zadań oświatowych tutaj państwa.
Mhm.
I w związku z tym to jest projekt skierowany właśnie do uczniów szkół ponadpodstawowych na, we współpracy z Ministerstwem Edukacji Narodowej i Ministerstwem Obrony Narodowej.
Które klasy, w jakich profilach cieszą się największym powodzeniem przez cały czas? O jakich profilach?
Na ten moment cały czas utrzymujemy nabór właśnie w klasie mundurowej. W tym roku w klasie pierwszej mamy również klasę informatyczno-językową, która powiedziałabym, że się rozkręca, ponieważ coraz więcej osób chcą do tej klasy chodzić. I mamy cały czas w technikum zawód technik elektryk, technik mechanik, a w branżowej szkole pierwszego stopnia mechanik, monter maszyn i urządzeń. I to są te zawody deficytowe, powiedziałabym wręcz.
No bo mi się wydaje, że renesans przeżywają teraz szkoły zawodowe, tak jak kiedyś.
Tak, zapo- dokładnie, zapotrzebowanie cały czas jest. Moje pracownie, mogę śmiało powiedzieć, że są dobrze wyposażone i cały czas doposażane, ponieważ tutaj pozyskujemy oczywiście
Nie, słaby marketing, pani dyrektor, niedobrze wyposażony, bardzo dobrze.
bardzo dobrze, bardzo dobrze. I cały czas walczymy o pozyskiwanie nowych środków, ale w tym wszystkim bezcenne jest to, że ja mogę liczyć na wsparcie organu prowadzącego gminy Kamieńsk.
Czyli, czyli zarówno były, jak i obecny burmistrz jest otwarty na współpracę i tam zawsze coś, tam zawsze wspiera szkołę i zawsze gdzieś tam w zakładce tro, troszeczkę z budżetu znajdzie pieniędzy.
Dokładnie, bardzo. Wspiera szkołę.
Konkurs świadectw, jak to wygląda? Chyba teraz nie. Czy po, teraz no, każdy uczeń, jeżeli tylko ma ochotę...
Walczymy, walczymy na ten moment w związku z tym, że jest niż demograficzny, także ja i na pewno każda szkoła tutaj w powiecie radomszczańskim i w całej Polsce walczy o ucznia, żeby ten uczeń wybrał tą szkołę, moją szkołę, a nie inną szkołę.
Mhm. To ja postaram się jeszcze, pani dyrektor, o tej szkole, o profilu mundurowym jeszcze raz na portalu Radomsko dwadzieścia cztery wspomnieć, a panią zobowiązuję do tego, żeby pani poinformowała portal, kiedy będzie tych minimum piętnastu uczniów.
Dobrze.
Dziękuję pani bardzo za przybycie, za rozmowę. Pani Ewa Ziółkowska, dyrektor Zespołu Szkół Ponadpodstawowych w Kamieńsku, była dzisiaj gościem państwa i moim. Ja jeszcze raz przypominam, że będzie oddział przygotowania wojskowego w Szkole Ponadpodstawowej w Kamieńsku, dlatego warto z tego skorzystać. Dobrze powiedziałem, pani dyrektor?
Zgadza się.
Cieszę się bardzo. Dziękuję państwu za uwagę, życzę wszystkiego dobrego i jak zawsze zapraszam na portal Radomsko dwadzieścia cztery, bo program w temacie poniedziałek, środa i piątek, godzina dziewiętnasta czterdzieści pięć.